O, tutaj. O. Siema widzu. Yy, ogólnie sobie wszedłem na jakiś minecraftowy światek, survival, single player. Chciałem sobie pograć na jakimś hardkorze czy coś. Tylko tak patrzę, coś tu kurczę jest chyba nie tak, coś inaczej niż zwykle. Jakaś może nowa wersja to jest. Nie wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że sam tu nie jestem. Takie mam odczucie. Jakiś kurde dziwny ten Minecraft jest. Halo, jest tu ktoś? Halo? Halo? No nikogo tu nie ma chyba. Co to jest? Ja pierdolę, co to jest? Jest tu ktoś? Halo?
Halo?
O, siema.
Halo, o, o, witam.
A ty co tu robisz?
Siema. Je... Na grzyby przyszedłem i się zgubiłem właśnie, no. Duży ten las, wiesz, o co chodzi.
Kurwa, odpaliłem sobie Minecrafta, tu jakiś dziwny jestem. Nie wiem, o co chodzi.
Nie, no ja na grzyby przyszedłem, bo taki, wiesz, oko jest o. No tutaj...
No, co to jest? Chwila, dlaczego ja gram w Minecrafta? Dlaczego Major gra w Minecrafta? Dlaczego ty to oglądasz? Dobra, od początku. Ja, Major, straszny horror, modpack w Minecrafcie. Miłego oglądania. Co to jest? Ja pierdolę! Ej, ej! Nie można, jakaś dźwignia? Nie, jak tu się wchodzi? O, tutaj coś jest. Słyszę... Co to jest?
Tak, słyszę. Nie wiem, zostajemy tu czy uciekamy?
Co to jest? Co tu się odpierdala?
Nie wiem, no tu i uciekajmy.
Ej, jakie to, to jest... Chore to jest. Czy odpalam sobie Minecrafta w Halloween, to takie gówno mi wyskakuje. Tu mo- nic nie widzę tu. Tu można wejść? Nie można.
Ja to może
Skrzynka.
ten dźwięk nie jest zbyt miły.
Czekaj, bo ci... Tutaj coś było, ale... Jakieś klocki Wardena? Ej, co tu się dzieje, człowieku?
Chodźmy stąd lepiej.
A, tu coś jeszcze... Tu coś się klika? Nie. O, jakaś skrzynka. Ja bym jakąś bazę zrobił albo coś pokopał w sumie. Co to... Co to jest?
Właśnie, też miałem ciebie o to pytać.
Thorn shell. Jakiś krabik mocny. Ja pierdolę.
Co?
Kurwa. Spadłem.
Gdzie spadłeś?
Tu na dół.
A tu.
I tak się obsrałem.
Co, kurwa, woda tu jest? Ej, nic nie widzę, dosłownie nic nie widzę tutaj.
Słońce zachodzi.
Kurwa, mać już? O Jezu.
Tak.
Gdzie tu jest? No to mamy...
Mm.
Kurczę, lipę. Czekaj.
Ja bym się schował w tej dziurze, wiesz?
Nie, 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 nie można być taką cizią mizią.
Ale potrzebuję po...
Kurwa, coś kliknąłem. O. Co to jest? Ja pierdolę! Ej, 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 proszę, kurwa mać! Jezus Maria, szkielet. Weź tu wyjść. Ej, jesteś tu? Halo?
Halo, jestem, jestem pod tobą.
Zrzucam, zrzucam ci kolegę na... O kurde, rzucam ci kolegę.
Nie! Co to?
Jak to się... O,
Kebącz. O kurwa.
Magot. Co to jest magot? Mogę to zjeść? Mogę. Weź go zabij. Dzięki.
Może krówki zabijemy?
O, tutaj jest jaka... O, dobra, dobry pomysł. Muchy... Ej, co jest?
Ej. Ej! Mucha. Mówię ci, że muchy za mną latają.
Ej, to dużo. One się mnożą. <laughs> Ej, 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 nie, nie, nie. Major zrobił papa. Czekaj, bo tu kolejne latają, no.
No bo ty śmierdzisz, umyj się, byda się.
Zaraz ciebie umyję.
<laughs> Chodź.
Czekaj, bo twoje itemy wziąłem, poczekaj, co ty miałeś?
O Jezu, serce mi stanęło. Boże, jak się przestraszyłem.
Co, co ty miałeś za itemy? To chyba twoje, feather falling jakiś.
Nie wiem, podniosłem z tamtej... Nie jedzmy zatrutego mięsa, bo wtedy się...
Ej, jak się... E,
Wiem, co, wiem, co trzeba zrobić, ja to znam.
co trzeba?
Hak rzeźnicki, a następnie trzeba ją oskurować tak powoli.
No co ty gadasz?
No tak. Chodź, pokażę ci, czemu nie wchodzimy do wody.
Poczekaj, chyba... Ty, bo nie mogę, co z tym, muszę, muszę się chyba umyć, wiesz?
Chodź, chodź, zobacz.
Ej, co mi tak laguje? Co to jest?
Chodź, zobacz. <laughs> Nie widziałem tego, jak wchodziłem do wody.
Czekaj, ja się muszę umyć.
Wskażę do wody.
Czekaj, telefon, telefon, czekaj, telefon dzwoni. Kurwa, poczekaj, poczekaj, muszę wyjść, bo mnie rozjebie coś. Halo. No. No nic nie robię. Jest jedzenie jeszcze.
W ogóle odkryłem sobie najważniejszą rzecz, którą można zrobić tutaj.
Mm.
Kibel.
Kibel?
Kibel możesz zrobić.
Po co?
Nie wiem.
Masz potrzeby fizjologiczne?
Żeby się... Nie, masz, ale możesz mieć kibel.
Aha.
Gdy? Ja powiedziałem ci, to co pływa?
Tutaj co pływa. Poczekaj.
Mm.
A ja wiem, co to jest. Ja z tatą chodziłem na ryby, wiesz co to jest?
Nie.
A widzisz wąsy?
Mm. No to wiem, ale...
To jest sum. To jest sum.
Sum. Suma będzie jedzenie.
<laughs> Tylko jesteś za nas. Mikołaj?
Co? Co to jest?
Te, taki pan stoi.
Ja pierdolę, <laughs> chodź stąd.
Nie mogę, nie mogę, pomóż mi.
<laughs> Jezus Maria! Daj mi spokój. Gdzie ja jestem?
Ze mną.
A ja nic nie widzę. O Boże.
Ale jesteś ze mną, jesteś ze mną.
Jezus Maria.
No, e... Ej, kolejny grzybiarz! To był Edzio! Ja z nim koździki jadłem.
Jezu. Ma i ten pewnie jakieś mięso. Dobra, chodź tutaj.
Gdzie? Ale nie mogę pływać, ty. To...
No to normalnie tu.
Yy...
Co?
Nic, nic.
Czegoś nie widzę?
Nie.
Nie, no nic tu nie ma strasznego.
Nie, nie o to chodzi.
Co to za dźwięk jest?
<laughs> Wykakałeś, wykakałeś.
Słyszysz to, czy nie?
Słyszałem, słyszałem.
Jezu, tu już pierwszy jumps. To mi się przyda, myślę. Łap, łap na farta tutaj.
Jestem. Dzięki.
Czy ja chcę tutaj wchodzić? Dobra, wejdę sobie. Ej, taki...
Halo?
Halo, tutaj backroomsy jakieś są. Czekaj.
Chodź.
Kurczę, no. Chodź tutaj. Ej, coś tu jest, coś tu warczy, coś tu warknęło, <laughs> coś tu warknęło. Czekaj, tam zaraz weźmy.
Chodź na górę.
Poczekaj. Na górę? Idę. O, może to są te... Ej.
Słyszałeś?
Słyszę, to jest... <gasps> Ej, zbroję mam!
Yy, znalazłem yy, dźwięk.
Otworzyłem coś. Gdzie ty jesteś, Major?
Ty na dole jesteś?
Nie, gdzie ty jesteś? Halo?
Jestem w domu na górze.
Na... Ja jestem na górze.
Ja jestem na górze.
E, czekaj. Gdzie na górze?
Znaczy... Po środku. O tu.
No, tutaj.
Yy, znalazłem... Ogólnie chodź, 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 chodź. Musimy to przemyśleć, chodź. Ogólnie tak, przed chwilą otworzyłem te oto drzwi.
No.
Nie, nie jest tego, bo muchy lecą się.
No trudno, już trudno.
Yy, ogólnie jest taka sprawa, że otworzyłem te drzwi i zobaczyłem taką bardzo nieciekawą rzecz.
Co?
Noc.
Dobra, mam pochodnie, mam jakiś domek.
Dobra, poczekaj, chodź, chodź, chodź. Dobra, czekaj, mam do ciebie pytanie. Jak duże masz jaja?
Mm, o, sorry, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie! To dużo bije. Dobra, to jak masz duże jaja, to chodź ze mną.
Gdzie poszedłeś, na dół czy na górę?
Na górę.
I tak się cykam. Na górze pewnie są te gagatki, nie?
Właź, właź tu i bij go.
Na jakieś... Ja pierdolę!
O. Chodź, chodź, chodź. Coś fajnego znalazłem.
Co? Kurwa mać, nie wiem co tu się dzieje.
Zabiłem jednego.
Dobra. Mi się tu muchy gdzieś respią, poczekaj. O kurde, to jakieś...
Ej, chodź, mam coś fajnego, chodź, szybko.
Czekaj, bo za mną się te muchy respią teraz, jest lipa.
Chodź. Ty, pa co mam?
Co?
Yo, kościany nóż.
O, urna tu jeszcze jest. A. No.
Wiesz co, ja bym do tych gagatków na górze poszedł, dobra, ty masz większe jaja i ci ich zabij.
Nie, nie mam większych jaj.
Co ty ma? A skąd ty to masz?
No mów, mówię, że tam jakiś mocny drop był.
Dobra, wiesz co? Lecimy tam. Piko! <laughs> Leży.
Corruption. Co to jest corruption?
Corruption? Nie powiem. Wiem, ale nie powiem. Przepraszam. Dobra, nie stójmy obok siebie. Tam jest ich spawner chyba, wiesz?
No co ty gadasz? Co tu się dzieje? O kurwa. Jezus Maria! Przestań, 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 proszę, proszę. Major, chodź tu.
Nie wiem gdzie.
Jezu, Jezus! Nie, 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 proszę, nie, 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 nie. O. Mam dość tej gry. Naprawdę mam dość. Zmierzam w stronę tego budynku. Ej, naprawdę tak się wystraszyłem. O, jesteśmy. Tak się wystraszyłem. Może jakieś klocki zbiorę. Zauważyłem w ogóle, że po śmierci dostaje się jakiś akt zgonu, jeśli można to tak nazwać. Mm, ta, tak mi to wygląda przynajmniej, takie coś. Masz normalnie lokalizację i tak dalej. Jakie itemy miałem. Dobra, chwila. Ja się chyba na ten balkon, na tym balkonie chyba spadłem. Mogę tu wskoczyć? Dobra. Co to jest? Trzeba jeszcze wszystko zabierzmy. Co tu? Major jesteś? Ej. Major!
Pomocy!